Cześć, z tej strony Kamlox, a w dzisiejszym odcinku będzie Sajmon Mówi w Among Us, tutaj właśnie z widzami. No i zobaczymy, jak to właśnie wyjdzie, możecie się też właśnie przywitać.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No i właśnie się przywitali.
Każdy
No a jak jesteście nowi, to pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, no i w sumie zapraszam do oglądania.
Crewmate.
Impostor! Jest! Udało się, dobra. Zobaczycie, jak się teraz z wami zabawię. Zobaczycie.
Nie ruszajcie się lepiej.
Dobra. <laughs> Dobra, więc na początku, tak, na rozgrzewkę <laughs> Sajmon mówi, ustawiacie się w parach.
Strok, chodź do mnie.
Lila.
Kto nie ma pary? Ej, co wy robicie? Oj, w trójkę! Lmaki, lmaki.
Byłam z Leną pierwsza we dwie.
Lmaki, chodź tu.
Idź sobie.
<laughs>
Nie.
Lmaki, lmaki, no chodź tutaj.
Nie, idź sobie.
No, lmaki. <laughs>
No, co ty zrobiłeś?
No nie, Jezus!
<laughs>
Co?
No.
Jezu, co ty zrobiłeś?
<laughs> Dobra, a więc teraz Sajmon mówi, ustawcie się przy łóżkach. No, zobaczymy, czy wszyscy się ustawią. Jest akurat na tyle łóżek. Ha, co? Co, Zuzka? Zuzka?
Co?
Zuzka?
O.
No dobra, wybaczę ci to. Dobra, więc teraz... Ej, nie, proszę się nie ruszać tutaj. Więc teraz naprawcie reaktor. I Zuzka przegrała i Laura. Bo nie było Sajmon mówi.
To było Sajmon mówi.
<laughs> Nie było, nie powiedziałem Sajmon mówi.
Idź stąd.
Naprawcie ten reaktor.
Nie gram.
Naprawcie ten reaktor.
Dobra, zabita. Ej, bo reaktoru nie <laughs> naprawiliście. O nie, dobra. Jestem crewmate.
Impostorem.
Dobra, Strok, dobra, to Strok teraz jest ten.
Dobra,
Strok jest ten, no. On nam mówi po prostu, co ten robimy. No dobra, dawaj, dawaj.
O.
Ustawcie się do okna w kafeterii.
To nie było. Ale nie pomyślałam na komu.
<laughs>
<laughs>
Co to było?
Dawaj kolejne.
Dobra. Sajmon mówi, musicie naprawić reaktor do... Czekajcie, muszę... Ciała tej. Macie naprawić reaktor do 20.
<laughs>
Sajmon mówi jak coś. Jeszcze macie 15 sekund.
Dobra, tego.
Ile? Chodź Lilia! Dawaj Lilia.
Sekund.
No szybko róbcie to!
Dobra, naprawiliście.
No.
Teraz Sajmon mówi, nie ruszajcie się.
No.
Bo ja nie
Ale szybko idzie.
<laughs>
<laughs> Co ona
Bo ja chciałam.
Dobra, Sajmon mówi.
<laughs>
Dobra, to teraz stójcie tutaj nadal. Mam nadzieję, że nie ruszacie się. To teraz Simon mówi, kto ostatni będzie w nawigacji, ginie, więc czas start.
Zuza, Zuza.
O.
Sorry, Maki. Kamlox to wszedł, a ty
Chodź dalej.
Chodź tu!
Nie uciekaj jej, co?
Ci, co się gonią. O.
Dobra.
Dobra.
Kto teraz wygra, to jest...
To jest szybkie. Także teraz ustawcie się przy stole w
Ty.
Cześć, Laura.
kafeterii.
<laughs>
Idziemy.
<laughs> Będzie.
Boję się.
Dobra, no to teraz może Simon mówi, biegnijcie do O2.
Okej.
Tu jest lista.
Zuza.
No dobra, daruję ci, bo to było za szybkie trochę.
Mi zrobić listę.
To...
No.
A żeby było to jest najciężej, to ja wam wyłączę światło, macie ich nie robić. I kto mnie ostatni znajdzie, ten przegrywa.
Mhm. Ale już możemy?
I no. Nie, bo ja muszę najpierw się gdzieś schować.
Jeszcze nie, ej, jeszcze nie. Jeszcze stójmy tu, no.
Okej, dobra, no to o tu. Dobra.
No.
No to ja przegram, nie jestem dobra w chowanego.
No dobra, już. Czas start.
<laughs> O nie.
Kur...
O nie. Gdzie jesteś, Strok?
Pierwszego.
Nie powiem.
<laughs> Nie.
No chodź tu, stroczu się cię znajdę. Nie no, ja go nie znajdę.
Powiedzieć wam.
Nie.
Nie, nie można.
Nie.
Ja wam powiem.
Maki, chodź tu.
Gdzie jesteś, Laura? Oni są żałośni. Strok jest żałosny.
<laughs>
Dzięki za...
Kamil, gdzie jesteś?
Wziął was.
Ja nie mogę mówić, gdzie jestem.
Ale już to mnie znalazło, także sorry, przegrałeś.
O! Co? Przegrałem! O nie! Jestem impostorem, jestem
Crewmate.
No
Ogarnę.
impostorem, jestem impostorem.
właśnie. No i git.
Dobra.
No, dobrze.
Więc teraz jestem impostorem, więc pierwsze co...
Muszę się skupić.
Co wy tak...
Chcę się ustawić obok stroju.
Nie, proszę stać w miejscu. Simon mówi, proszę stać w miejscu. Dobrze, dobrze, jesteście grzeczni. Laura? Nie stała się w miejscu, jak już to powiedziałem. Do widzenia. Simon mówi, proszę tańczyć. Dobra, to teraz Simon mówi, ustawcie się jako jedna osoba.
Nadal mamy tańczyć?
Stroczuś.
Tutaj chodźcie, tutaj, chodźcie do tej ściany, tutaj, o, wszyscy.
Jest pięknie, no nie krytykuj.
<laughs>
No dobra, niech będzie. Dobra, więc teraz chodź Strok do mnie. Simon mówi, chodź do mnie. No i teraz zrób jakiś ruch. Simon mówi, zrób jakiś ruch.
No.
Simon mówi, proszę powtórzyć ten ruch. Zuzka, to nie był ten ruch.
Przód.
Zuzka!
Tylko ja mam... To było w przód.
Co ty zrobiłaś, Zuzka? No ale to był raz!
No to było w przód.
Zuzka, <laughs> co ty robisz?
No to było
Dobra.
Dobra,
Trzy osoby zostały, dobra, więc teraz... Dobra, to Simon mówi, ustawcie się tam przy mopie w kafeterii.
przy mopie w kafeterii.
Mopie.
No jest tam taki.
Gdzie jest mop?
W kafeterii, no już wam mówię.
Gdzie jest mop?
A znaczy w tym. <laughs>
Nie.
W mopie.
O nie, Elmaki
W storage'u.
ja nie mogę.
Dobra, to tego nie ma. Ale mop był w tym.
W storage'u jest mop.
No w storage'u, pomyliło mi się. No ale Elmaki wyrzuciło, dobra, więc powiedzmy, niech to będzie. Dobra, bo teraz zostało dwójka, to teraz coś by fajnego wymyślić.
Wygrałam.
Simon mówi, kto mnie pierwszy dotknie, ten wygrywa.
Dotknie to chyba pytanie.
Ej, ale Lila pierwsza się ruszyła wcześniej, jakby nie?
Nie!
Jestem!
Nie, nie, jeszcze nie dotknęła się.
Wygrałam!
Nie!
Wygrałam!
Nie dotknęła.
Nie, no, nie no, dobra, wygrała. Dobra, wygrała.
Zabij.
Dobra, Strok, patrz. Jesteś gotowy na to?
No nie!
Udało się.
Wygrałam!
Impostor. No to zacznijmy od tego, że ustawcie się przy stole wszyscy. I tego górnego prawego.
Ok. O kurde, ale jestem
Idiota, nie wiedziałem, co on mówi.
Ale no...
Co?
Jaki cep?
Ja.
Jaki cep?
Nie wiedziałem, że tak szybko wpadnę, o nie, o nie.
Jaki cep?
Dobra, a to teraz... Chodź tu ze mną, Zuzka, chodź tu ze mną, Zuzka, do ciała Kamloxa. Chodź, Zuzka, chodź. <laughs> No chodź. No Simon mówi, chodź do mnie.
O.
Teraz niech Lila, Laura i Lmakin się to pionowo do siebie. Simon mówi, ustawcie się pionowo wokół siebie. Idź tak w jednej linii.
Co?
<laughs>
Jak ja mam to zrobić?
No tak, patrz, patrz, tak się ustawcie, tak? I tutaj też będzie Lmaki, tak się macie ustawić.
Ja tak
Co?
Ja nie wierzę.
wpadłem na początku.
Lmaki!
Dobry jest tak.
Ale może tak, tutaj patrzcie, tu gdzie ja jestem, w tej linii się tak ustawcie, wszyscy w trójkę w jednej linii byście byli.
To.
Niech będzie, dobra.
O co ci chodzi?
Zuzka, daj jakieś trzy ruchy, trzy ruchy. Nie jeden, a trzy, no.
Trzy ruchy?
Jakbyś trzy razy się ruszała. No, powtarzajcie to.
<laughs>
Co ona zrobiła?
Powtórzyła. Laura powtórzyła.
Co ja powtórzyłam? Nic nie powtarzałam.
Ale Laura, ale wiesz co, Laura, chodź ze mną tutaj, chodź na chwilę ze mną.
No nie!
Nie powiedziałaś, Simon mówi.
No to on!
Ojej, oj.
Dobra. Zostały trzy osoby, tak.
Tutaj osoby poleciały za tobą.
Nie ruszajcie się.
<laughs>
Jak łatwo.
No co to?
Jak?
No sok.
Ja nie.
I teraz niech będzie, że zamknę wszystkie drzwi, jakie będą. I wy mnie teraz jakby...
Wziąłeś Simon mówi. Nie może.
Ale ja się nie dokończyłem, tak?
Nie.
Znaleźć. Macie dwie, jakby nie mam powiedzieć, ale... Dobra, ja gdzieś się schowam. Ja wam włączę znowu światło, tylko niech się drzwi ogarną. O, no i możecie mnie szukać znowu, także no. No, Simon mówi, możecie mnie szukać.
Ciekawe, gdzie jest Strok.
O, jest tutaj. Ciekawe, kto go pierwszy znajdzie.
<laughs>
O kurde.
Oj, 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 oj. Oj, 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 oj.
Jestem!
<laughs>
Dobra, stój tu.
Oj, Lilia wygrała.
Zabij go.
Dobra, więc wygrała Lilia, więc w tym odcinku to będzie na tyle.
Żałosne.
Jak wam się taki odcinek spodobał, to stawcie łapkę w górę, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!